Dziś cofniemy się do szóstego maja dwutysięcznego roku i zobaczymy wielkie derby Śląska. Wówczas do Zabrza zawitało około tysiąc pięćset sympatyków chorzowskiego ruchu. Żabole z konkretną oprawą. Zaprezentowali baloniadę na trzy sektory, mnóstwo pirotechniki i płonące serpentyny. W owych czasach była to jedna z lepszych opraw na polskich stadionach. Dopełnieniem spotkania był dym z oddziałami prewencji, zarówno po stronie gości, jak i gospodarzy. Policja strzelała do przyjezdnych jak do kaczek, używając ostatecznie armatki wodnej. Zresztą zobaczcie sami. Do nagrania dorzuciliśmy dwie relacje gospodarzy oraz opis kibica ruchu.
Ukarany został zawodnik drużyny gości grający z numerem ósmym Nemanja Zikiera.
Relacjonuje koleżka o ksywce K S G Boy. U nas młyn duży jak na ten sezon, ruch wywiesił flagi dopiero na początku meczu. Wisiała psychofans i K S Ruch Chorzów. Na początku meczu rzucamy około pięć tysięcy serpentyn, które porządkowi zbierają piętnaście minut. W pierwszej połowie na trybunach nie dzieje się nic poza dobrym dopingiem z obu stron. W drugiej mamy trzy tysiące balonów i kiedy szykowaliśmy się do odpalenia rac, sędzia podyktował karnego, więc chwilę poczekaliśmy. Odpalamy sześćdziesiąt trzy race. Widok podobno obłędny, sam byłem w środku młyna, więc nic nie widziałem. Było także kilka świec dymnych. Kiedy dym się trochę uniósł do góry, było widać awanturę na sektorach chorzowskich. Nie wiem, co było przyczyną, ale goście tłukli się z policją. Kiedy pały zaczęły strzelać, przyjezdni trochę spuścili z tonu, jednak za chwilę znowu zaczęli dymić, a pały znów zaczęły strzelać i lać ich wodą.
My cały czas śpiewaliśmy na policję. W tym czasie część stadionu się paliła, a straż pożarna przyjechała po dziesięciu minutach i wtedy zaczęło się i u nas. Pały nie wiadomo dlaczego wjechały w nasze sektory. Trochę nas przegonili, jednak w tym czasie zostali przez nas zaatakowani z drugiej strony. Ogólnie było ciekawie, jednak do bezpośrednich starć nie doszło. Tylu pał moje oczy w Zabrzu nie widziały i mogło być znacznie lepiej, jeżeli chodzi o dym z nimi. No ale trudno. Relacja chuligana ruchu. Rano dziewięć aut z Huls jeździ po fan klubach w poszukiwaniu atrakcji. Zostało namierzonych kilku żaboli. Ruch jechał do Zabrza w trzech grupach. Ostatnia to około siedemdziesięciu chuliganów. Jedynie ekipie minibusa udało się trafić kilku kiboli Górnika, którzy okazali się sprinterami. Na meczu dobra prezentacja Górnika, dużo rac. Od strony Huls jak zwykle cięcy. Jednego żabola zwinęły psy, Górnik się nie ruszył. My próbowaliśmy i skończyło się na obstrzale z gumowych kul. Wybuchła mała awantura z psami. My mieliśmy ławki, a oni gumowe kule i armatkę wodną. Rezultat był taki, że bardzo dużo osób od nas zaliczyło kontuzje, w tym kilka groźnych. Około dwudziestu psów przegoniło blisko półtora tysięczny młyn Górnika, nie używając broni gładkolufowej. My wspieraliśmy K S G dopingiem. Zawsze i wszędzie policja i na odwrót. Nas na stadionie około tysiąc pięćset. Po meczu spokój.
W pięćdziesiątej piątej minucie spotkania bramkę dla Górnika zdobył Adam Kąpała. O szóstym i piątym, które zajmują kibice Ruchu.
Kurwy jebane. Co to kurwy śpiewają? Zostaliśmy kurwilisie.
Druga relacja kibica Górnika. To miał być mecz sezonu i w rzeczywistości był. Chorzowskich kibiców pojawiło się około tysiąc pięćset. Nasz młyn zajmował trzy sektory.
Jeszcze raz prosimy o zachowanie spokoju.
Rozpoczęło się od rzucenia przez nas sześciu tysięcy serpentyn.
Ja tylko informacja dla dziennikarzy. Rzutem karnym ukarany został wcześniej zawodnik drużyny Ruchu.
Wyglądało to zaje fajnie i sędzia musiał przełożyć rozpoczęcie spotkania o kilka minut. W drugiej połowie robimy ekstra baloniadę z trzech tysięcy balonów, dzieląc sektory na barwy biało-niebiesko-czerwone. Po bramce odpalamy sześćdziesiąt rac i kilkanaście świec dymnych, co dało rewelacyjny efekt.
Kibice Ruchu jeszcze raz proszeni są o uspokojenie się.
Niedopałki rac rzucamy na bieżnię i zaczynają płonąć leżące tam serpentyny. W tym samym czasie niebiescy próbują wjechać na bieżnię, co uniemożliwia im psiarnia, strzelając do nich z gumowych kul. W sektorze niebieskich trwają walki, u nas pali się bieżnia, nasz młyn śpiewa, zawsze i wszędzie. W sektorze niebieskich walki trwają nadal, pały nie mogą sobie dać rady i wjeżdża armatka wodna, która ochładza dobrze bawiące się bractwo w upalny dzień. Na pomoc płonącej bieżni przyjeżdża wóz strażacki, który po drodze gubi szybę, co oczywiście nie spodobało się mundurowym, którzy wkraczają do naszego młyna. W pały lecą ławki, ale u nas brak zdecydowania i nas rozganiają. Było to niesamowite, po obu stronach stadionu walki z policją, ogień koło murawy. Do końca meczu nie prowadzimy już dopingu. Po meczu gonitwy na mieście z chorzowskimi, rozwalamy też konkretnie budę psów. Były to najlepsze derby w ostatnich latach. W drodze powrotnej chorzowscy mają przeboje z psiarnią, która między innymi strzela gumowymi kulami w pociąg, a dokładniej w szyby.
Ale to ciężki, ja pierdolę.
Prosimy o zachowanie spokoju. Jeszcze raz apelujemy o zachowanie spokoju na trybunach. Klub może być ukarany przez Polski Związek Piłki Nożnej grzywną za takie zachowanie kibiców podczas dzisiejszego meczu. Serpentyny wzdłuż bocznej linii boiska.
Nie bądź parówa. Subskrybuj ten kanał.